Hej wszystkim, z tej strony Kate i witam Was bardzo serdecznie w kolejnej mojej reakcji na zwiastun, gdzie będziemy reagować na pierwszy teaser W głowie się nie mieści dwa. E, powiem Wam, jestem niezwykle podekscytowana. W ogóle zabawne jest to, że dopiero co dostaliśmy informację o tym, że Elio jest przesunięty na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Cześć Puszka! Um, I zaczęły się pojawiać głosy, że dziwne jest to, że Elio ma pierwszy zwiastun, teaser, um, a został przesunięty na dwa tysiące dwudziesty piąty, a W głowie się nie mieści dwa, który ma być w dwa tysiące dwudziestym czwartym, nic o nim jeszcze nie wiadomo. No więc problem się rozwiązał, wiadomo, dostaliśmy pierwszy teaser, tak więc myślę, że nie ma co przedłużać, po prostu to obejrzyjmy, bo ja już dostałam pierwsze spoilery. Mniej więcej się orientuję, co się tutaj pojawi i po prostu no nie mogę, więc zapraszam serdecznie, obejrzyjmy to wspólnie, bo po prostu nie ma. No, oczywiście standardowo najpierw po angielsku, później z polskim dubbingiem, jak zwykle, więc um, no, lećmy z tym. Okej. Będziemy mieć starszą Riley pewnie? Jak się wszyscy spodziewali już od pierwszej części, <laughs> że jak będzie druga, to
Our little girl's growing up so fast.
będzie starsza Riley.
Things couldn't be better.
Jej. Czy ma trzynaście lat, tak? Wcześniej miała dziesięć?
What is that?
Okay, let's clear it all out. It's demo day!
Demo? Wait, what's happening? Ah, who are you people?
Okej.
Wait, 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 you can't. Whoa. Hey, hey, what are you doing? All right, she's all set. Set with what? Orange? Who made the console orange?
Do I look orange?
I didn't touch it.
Orange is not my color.
Not me. Hello? Ah! Oh my gosh, I'm anxiety. Where can I put my stuff?
A new emotion. Wow.
Oh, I'm sorry. We wanted to make such a good first impression.
Uh, what do you mean, we?
O mój Boże, okej, to ma sens. Ej, to tyle tylko? O nie, jak to? <laughs> Spodziewałam się, że dostaniemy czegoś więcej, bo będzie więcej emocji, bo dostaliśmy też plakat i na tym plakacie widać, że co najmniej będą cztery nowe emocje i strasznie się chciałam dowiedzieć, co to będzie, bo jedna wygląda jak taka turboekscytacja czy coś takiego, ale czy to będzie osobna emocja w momencie, kiedy jest już radość? Nie wiem, trochę bez sensu, ale anxiety, okej, super, dobra, obejrzymy sobie to jeszcze po polsku. Ale powiem wam, troszkę się zawiodłam, w sensie chciałam więcej. <laughs> Znaczy, jaram się niesamowicie, tylko chciałam dostać więcej już teraz, żeby się dowiedzieć czegoś więcej. O, o, może tak.
Ale tak, żeby z dnia na dzień mieć taką rozpierduchę w głowie? To chyba tak się nie dzieje, to chyba jednak dzieje się stopniowo, nie? Hmm. A, zaraz, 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 bo tutaj są polskie napisy. Warto byłoby je czytać. <laughs> W ogóle puszka się tak tuli do mnie? No. Bo tutaj są sceny z pierwszej części.
Nasza mała dziewczynka tak szybko dorasta.
Eh.
Wszystko idzie jak po maśle.
Co to jest?
Dziwne troszkę.
Okej, pora rozwalić to i owo. Czas na demolkę!
Demolkę?
Czy nie kumam tego, że to jest tak nagle, z dnia na dzień, nie? To tak raczej nie działa. No dobra. W animacji musi to jakoś
Zaraz, zaraz, chwileczkę. Co?
działać.
Ej, ej, co ty robisz?
W porządku, jest gotowa!
Gotowa na co? Pomarańcz? Kto wybrał taki okropny kolor?
Ja jestem czerwony!
Na pewno nie ja.
Bardzo nietwarzowy.
Nie wiem, serio.
Strzałka!
Masz ci los, jestem niepewność. Gdzie mam dać towar?
Niepewność.
O, nowa emocja, tak? Wow!
Tak mi przykro. Chcieliśmy zrobić dobre wrażenie, a wyszło, że...
E, e, czy ja słyszę my?
W głowie się nie mieści dwa.
Tak, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, w ogóle w czerwcu to będzie, na wakacje znowu. O, ale jest, jest tutaj widać przez... Yy, yy, czekajcie, czekajcie. Yy, są, jest te pierwsze yy, emocje, a potem jest niepewność. Znaczy anxiety nie przetłumaczyłabym tego jako niepewność, bo to są po prostu lęki, nie? Czy niepewność może tak, ale nie do końca, nie do końca. Zazdrość też się pojawi, apatia się pojawi i wstyd. Okej, same złe rzeczy. <laughs> Wspaniale, dobra, ale to można, można wyczytać. Bardzo się cieszę, że można wyczytać. Wszystko, okej, pełny wszystkiego, okej. Czyli będzie wstyd, będzie apatia, będzie zazdrość, będzie niepewność. Ale ta niepewność nie pasuje mi do końca to polskie tłumaczenie, bo anxiety jest czymś bardziej niż niepewnością, moim zdaniem, ale wiecie, ja się nie znam, nie? Super! Mega! Jezus Maria, jak ja się jaram! Ja się tak jaram! Bardzo żałuję, że nie dostaliśmy więcej już teraz, bo bardzo bym chciała zobaczyć te emocje Bardziej niż ich fragmenciki na plakacie, ale przynajmniej wiem, jak się nazywają po polsku. Po angielsku w sumie też można było, ale zaraz, bo mm, tam była zazdrość? Bo tam była taka jedna emocja, która miała takie wielkie oczy, to wyglądało, jakby ona się ekscytowała czymś mocno, a ona będzie zazdrością? Bo to, że ten taki ciemny, to apatia, to okej, to pasuje. E, I wstyd, no dobra. Ale zazdrość? No dobra, myślałam, że jednak dostaniemy chociaż jedną bardziej ekscytującą pozytywnie emocję. No ale dobra, czasem można też tak. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, na co wy czekacie, czego wy oczekujecie po tym filmie, bo jakby wiadomo, W głowie się nie mieści, Koło Zwierzogrodu są moimi ulubionymi animacjami Disneya z tych nowszych, e, więc fantastycznie, że dostaniemy drugą część ze starszą Riley. W sumie tak no typowo, Jezu, ile mam kociego futra, przepraszam. E, ale ciekawie. Tylko trochę sensu nie ma to, że w pierwszej części każdy mieliśmy głowy innych osób i każdy w głowie miał tylko pięć emocji, więc to, że teraz Riley dorasta i nagle pojawiają się u niej nowe emocje, w momencie, kiedy w pierwszej części w tym uniwersum było, było tylko pięć emocji u każdego człowieka, dorosłego też, no to trochę to się wyklucza, ale no wiadomo, że musieli tutaj coś pododawać, żeby ta druga część miała sens i no, żeby tutaj działo się coś nowego, więc okej. Ale trochę bez sensu, że jednak te poprzednie, no, w tej poprzedniej części tych emocji nie było u nikogo, ale dobra, ale dobra. E, trzeba na to przymknąć oko, więc czekam na wasze komentarze, jaram się niesamowicie, już czerwiec w przyszłym roku, więc niecały rok, musimy wytrzymać, damy radę, damy radę, będzie super. Tak więc no, dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję moim przekochanym patronom za wspieranie tego kanału, jesteście super. No i do następnego. Pa, pa!